Przed sezonem mówiliśmy, że to może być zima stulecia naszych skoczków i na razie wszystko wskazuje, że może tak być. Kot, Stoch, Żyła i Biegun są w absolutnie życiowej formie, ale od dziś mają rywali, a właściwie rywalki. Po raz pierwszy w Pucharze Świata wystartowały też nasze zawodniczki. No ale jeśli mamy też już tak dobrą zawodniczkę na żużlu, to wszystko jest możliwe. Jarosław Kuś.
Joanna Szwab.
Joanna Szwab, 16-latka z Chochołowa. To ona jako pierwsza Polka skoczyła w Pucharze Świata. Początek trudny, pierwszy skok 68,5 metra.
Do skoków namówił mnie mój kuzyn, który też skakał wcześniej, więc pojechał na skocznię z moim trenerem Kazimierzem Bafią. Oddałam parę skoków, no i mi się to spodobało i skaczę do dzisiaj.
Oprócz naszych nastolatek w drużynie skakali także Kamil Stoch i Maciej Kot, ale to Joanna Szwab i 18-letnia Magdalena Pałasz były dziś w centrum uwagi. To one przeszły do historii naszego sportu.
Magdalena Pałasz na rozbiegu.
Magda zaczęła trenować, bo trenował jej brat. Pozazdrościła mu obozów i nagród. Dziś skoczyła 73 metry. Ten start ma pokazać, w jakim miejscu w rywalizacji z najlepszymi są nasze zawodniczki. No i była okazja przyjrzeć się z bliska najlepszym skoczkom świata.
Każdy skoczek jest wzorem, od każdego można się czegoś nauczyć, tak mi się wydaje. Od każdego można wziąć jakieś dobre wskazówki i wydaje mi się, że podglądając każdego po trochu można się wiele nauczyć.
Skoki narciarskie kobiet to dyscyplina olimpijska, ale nasze panie do Soczi nie pojadą. Na Puchar Świata jechały po naukę.
Jest to pierwszy wyjazd na tego typu zawody i mam nadzieję, że nawet jeżeli by się coś nie powiodło, dziewczyny nie stracą zapału i będą gotowe do dalszej pracy.
Panie nie tracą zapału i zdobywają kolejne męskie dyscypliny. Klaudia Szmaj jeździ na żużlu w Zielonej Górze. Jak mówi, przebić się kobiecie w męskim świecie nie jest łatwo.
Bardzo trudno, bo inaczej to kobieta odbiera i ciężko też jest pod względem psychicznym inaczej to wszystko, ale jest okej.
Międzynarodowy Komitet Olimpijski od wielu lat robi wszystko, by wyrównać liczbę startujących na igrzyskach panów i pań. Na razie panów jest nieco więcej.
To jest jedna z podstawowych zasad i jeden z podstawowych celów MKOL-u, żeby w każdym sporcie startowali zarówno mężczyźni, jak i kobiety.
Nie ma już konkurencji olimpijskich, w których startują wyłącznie panowie, ale są dwie, w których startują tylko panie. Pierwsza to gimnastyka artystyczna. Druga konkurencja to pływanie synchroniczne.
Mężczyźni w wodzie pływający synchronicznie, uprawiający tak zwany balet w wodzie zupełnie nie pasują, nie prezentują się dobrze w tym sporcie.
Nie słychać, by w Polsce panowie trenowali pływanie synchroniczne. Za to w skokach panie chcą skakać jak panowie, ale do tego daleka droga. Dziś w konkursie drużyn mieszanych Polki i Polacy zajęli ostatnie, 14. miejsce. Jarosław Kuś, Wiadomości.